Witam Was w kolejnym odcinku Minecrafta Hardcore. Dzisiaj sobie będziemy szukać Dzisiaj będziemy szukać sobie miejsca na domek. Może będzie dobrze, może będzie źle, zobaczymy, jak to będzie. Wychodzimy. Wychodzimy, tak, pyk, pyk. To jest. Dobra. Poszło. Mm. Drewno mamy, to mamy. Jedzenia trochę też tam mamy coś. I szkoda, że nie mamy jeszcze żelaza, ale będzie dobrze raczej. Dobra, tutaj były te owce i zwierzęta. I tam była ta góra. Mm. Dobra, zobaczymy. Pójdziemy trochę na plusie. Mm. Czekaj. Tak jakoś. Dobra, możemy... Dobra, chyba będziemy musieli gdzieś się schować jeszcze. Ech, dobra. To mamy, co to jest? To jest granit, ale my z niego nie będziemy korzystać. Z niego nie będziemy korzystać i tyle. Dobra, pyk, pyk, pyk. Łóżko. Jakoś. Hmm. Za mało. Za mało miejsca. Dobra, robimy tak. Pyk. Idziemy spać. O, pająki słyszę. Dobra, granit nam niepotrzebny, więc chodzimy. Dobra. Tu. Co jest? Chodźcie. Dobra, to już mamy problemy małe. No chodź.
Dobra. Mm. Dwóch porobionych. Yy. Tu mamy chyba kopalnię. Nie chyba, tylko nawet i tak. Gdzie on jest? Może będziemy coś z niego przydatnego? Coś mamy? Nie mamy nic, ale exp wpadło. Dobra, to lecimy tutaj. Mhm, to chyba tu byliśmy. Dobra, mało ważne. Lecimy jeszcze sobie tu, tu. Wychodzimy. Hmm. Fajnie by było, jak ja bym zrobił sobie jakąś łódkę. Yy. Tak. Tak. O, jest git. Myślałem, że jeszcze trzeba łopaty, ale jednak nie. Dobra, tyk, tyk, tyk. Tyk. Jedziemy. Jakoś tak w miarę szybko idzie. Tak w ogóle gdzie my płyniemy? Hmm. Dobra. Zobaczymy, czy coś ciekawego będzie. W tamtą stronę, jak nie, to się po prostu zawrócimy. No tu jest ciemniejsza trochę woda. Czekaj. Czekaj, czekaj. Dobra. Jednak płyniemy dalej. Eee. Hmm. Czyżby nowy ląd był? Tutaj? Mamy nowy ląd. Dobra. Pyk. Mm. O. Sporo tego mamy, to może tak. Pyk. To jest. Gdzie?
Mhm. Tak. Jak mniemam, to pewnie pod tym są gdzieś. Cyk, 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 cyk. Tu mamy jakąś fajną górkę, ale tak myślę, czy warto na nią wchodzić. Hmm. O, mamy następny biom. Tak. Nie zrobić tego zbyt głupio. O, jakiś ładny biom. I węgielek. Bardzo przydatna rzecz. Jak dla mnie. Hmm. Dobra, zobaczymy, jak to będzie. Yy, ogólnie plany na ten odcinek to jest yy, zrobić gdzieś dom. Znaleźć sobie taką idealną miejscówkę, gdzie będzie wszystko prawie pod ręką. I druga rzecz to zacząć coś tam kraftować do obrony. Na razie no nic nie mamy. Że ja tymi siekierkami się bronię, to tylko i wyłącznie dlatego, bo jakoś lepiej nimi się bronić. Hmm. Oczywiście jak Ci się spodobał film, może zostawić subika i łapkę w górę, żeby zobaczyć, co się stanie dalej w tej mojej przygodzie. Mm. O, koniec kilofa. Ostatnio byłem trochę zdziwiony, bo było aż osiemdziesiąt wyświetleń pod ostatnim yy, odcinkiem, z czego bardzo się cieszę. Jeżeli naprawdę Wam się spodoba, to zostawcie łapkę i subika. Wiele to dla mnie znaczy.
I bardzo mnie to zadowala, że no niektórym się podoba moja produkcja. Chociaż no nie ma tutaj szału. Dobra, jest węgiel. Ile już w ogóle tego węgla? Cały stack. Czym więcej, tym lepiej. Nie zabraknie na przepalanie. Dobra, pyk, pyk, pyk. Dobra, czy coś tutaj będziemy mieli jeszcze? Jak tak patrzę, to węgla no raczej już nie będę brał, bo i tak mam nawet sporo. Ale jakby trafiło się chociaż jedno żelazo. Takie naprawdę jedno, jedno jedyne. To bym sobie zrobił tarczę. To chociażbym jakoś się bronił. Tak to musiałem uciekać. Mm. Mm. O, tam są jakieś góry, zobaczymy, co to tam jest. Więc no jak wspominałem, nie chcę robić długich odcinków. Żeby dało się to oglądać i w ogóle o coś tam zro... Ale głośno. Coś tam zrobiłem z właśnie tym całym szumem i może będzie dobrze. Może to wyjdzie, może to nie wyjdzie i, i tyle. Mm. Dziwny ten piasek, ale ja nie wnikam. Szukamy. My szukamy na razie schronienia i miejsce na budowę domku. Ten piasek to nie. Tu. Tu. Znowu węgiel, ale żelaza ani śladu. Hmm. Nie, to jest bezpieczniejsza droga jakoś. Hmm. Tak myślę, gdzie to by mogło być. Tam są jeszcze jakieś pagórki, a co to jest?
O. Mamy taką jakby ala jaskinię, chyba że to jest takie głębsze, ale jednak może głębsze będzie. Może coś znajdziemy. Pode mną, pode mną albo nade mną jest jakby druga kopalnia, ale ja się tam na... O! Gdzieś z tej strony. Szkoda kilofa tylko, dobra. Wchodzimy, nie ma nic ciekawego. Pewnie jakbym pokopał, to coś by się znalazło fajnego. Hmm. O. Mm. Dobra. Kitramy się. No jak na razie to jedyne, co mi przychodzi do głowy. Chowanie się i odczekanie trochę.